Siema, cześć, cześć moi wspaniali, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Radda i będzie to pierwszy odcinek serii Medal of Honor Warfighter. Gra powstała we współpracy z jednostką specjalną wojskową GROM. Także ten tego. Filmowa, a, filmowa akcja w najlepszej oprawie. Także mamy teraz coś, coś, to nie jest najnowsza gra, ale bardzo ciekawa, fajna. Jeżeli ktoś nie ogrywał, to polecam. Jak ktoś lubi tego typu tematykę yy, wojskową, to jak najbardziej to jest zasłużony tytuł, żeby go ograć. Także zapraszam do oglądania. Yy. Czekajcie, tylko sobie ustawię jeszcze głośność. Mamy to. Yy, tu, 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 tu. Kompanię, wróć do menu głównego, rozpocznij nową kompanię. Tak jest. Ok. No i będzie normalny. Wybuch niewielkiej skrzyni z ładunkiem uruchamia ciąg wydarzeń, które mają doprowadzić do likwidacji globalnej siatki terrorystycznej. Mhm. Są często takie informacje, tylko trzeba zdążyć przeczytać. John F. Kennedy. Pogoda niesprzyjająca. No to, to jesteśmy my oraz nasz kompan. E, albo odwrotnie. Zaraz się okaże. Idziemy naprzód, tak jest.
Czyli ten drugi to jesteśmy my. Broń z tłumikiem, cicha akcja.
Voodoo, jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Cel zmierza w waszą stronę.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy. Czekaj.
Uwaga, śmigłowiec.
Naszych tu nie ma. Załatw go.
Podejdźmy najlepiej po cichu. O, w ten sposób.
Nasza ciężarówka. Nie strzelaj do wartownika, bo z operacji nici. Podłóż tylko ładunek. Trzymam tyły.
Tak jest. Przeładujemy sobie, przeładujemy sobie. Mamy szesnaście pestek w magazynku.
انتوا بدري، هذا منيح عشان المجندون بيمشوا بطيئة، بس هم عم بتوقعوكم.
Podłożyć ładunek, ok.
تقدموا على الرصيف واليمين،
Nie patrz się w moją stronę.
Preacher, pobudka.
انتظروا التعليمات.
Podłóż ładunek.
بدت المهمة. عامل جيد اخوي. نحن عندنا قضية كبيرة أكثر مما تتخيلوا. حظ سعيد.
Uzbrojony.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go.
Ja robię hałasu. Nie wiem, czy
Preacher, sprzątnij wartownika.
w główkę, headshot. Na razie cisza, spokój. Ale chyba nie na długo.
Już, Preacher.
No to tańczymy. No to się narobiło. Mother. Oj, oj, oj.
Szósta odcięta! Główny punkt niedostępny!
To się narobiło. Bałagan. O. A, go zmiażdżyło. U góry, u góry.
Ciężko trafiać. To się wszystko trzęsie.
Richard, przez kontener!
Biegnę, biegnę, nie mogę biec.
Mother to Voodoo, mów do mnie! Kieruj się do punktu dodatkowego, zaraz tam będziemy! Naprzód, Richard! Już, będzie na drodze! To prywatna maszyna! Ognia! W lewo, w stronę wody! Śmigłowiec, kryć się!
To jest, to jest nieodpowiednia broń.
W dół po schodach, tempo!
Leżeć.
Richard, zestrzel śmigłowiec! Nie kiepsko, Richard.
Jest.
Dobra robota! Nie oglądaj!
O, co tu się dzieje? Skaczemy do wody. I to jest pierwszy odcinek z tej serii. Kolejne będą niebawem. Zapraszam do oglądania.
Dobrze to znam. Składasz milion obietnic, robisz Belli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
To nie tak. Lena. Cholera. Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak, jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu. <laughs> Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Da, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Także mam nadzieję, że się Wam, moi wspaniali, podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. A ja się z Wami żegnam.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما.
Grał dla Was Radda Gaming. Bye bye.
المهم هو أن الكفار على باب بيتنا، ولقد أخذوا منا لتكونوا جزءا من قضيتنا. يجب أن تثبتوا جدارتكم. سنرى سنرى. الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار. الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم.
Okej. Jeszcze tylko przypomnę, że dobrze jest zasubskrybować kanał, żeby nic Wam, moi wspaniali, nie umknęło.
تحرك إلى الداخل.
Yy, to tyle. Do następnego. Jeszcze raz pa pa.